Dzień dobry moi mili, to ja w deszczowej pogodzie, a tutaj za mną, widzicie tutaj, tutaj jest wrzos. Tego wrzosu jest tutaj bardzo dużo i ostatnio zrobiłam nawet post, jak zerwałam, namawiam wam, Was do stosowania wrzosu. Tylko co się stało ostatnio? Nakrzyczeliście na mnie, ile ja dostałam wiadomości, maili. Dlaczego pani namawia do zrywania wrzosu? Przecież wrzos jest pod ochroną. Nie wolno tego robić. Kochani, więc tłumaczę Wam, wrzos w Polsce nigdy nie był i nie jest pod ochroną gatunkową. Nie jest. Są miejsca, yy, tak zwane wrzosowiska, które są pod ochroną, ale to ze względu na to, że one znajdują się na terenach chronionych, na przykład na terenach różnych rezerwatów czy Natura dwa tysiące. To są miejsca, gdzie przyroda jest chroniona, więc również te wrzosowiska, całe połacie wrzosów są pod ochroną. Natomiast taki wrzos, jak rośnie u nas w lasku, czy w lesie, czy u Was też, nie jest pod ochroną. Ja kiedyś myślałam, że on jest pod ochroną, no ale to sobie zawsze za, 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 i chyba nawet w filmie Wam wspominałam, ale zaraz sobie potem to sprawdziłam i wiecie, ja to ja, ale jak ja mam na kogoś nakrzyczeć, to zawsze sobie też to najpierw sprawdzę, nie? Bo to potem tak dziwnie jest. Więc już nie będę przytaczać i mówić kto jak, ale naprawdę wiele było takich osób, że, którym mówiły: pani miłośniczka zielarstwa, prowadzi pani taki kanał, a nie wie pani, że wrzos jest pod ochroną. Nie, nie jest pod ochroną. Jest taki trochę podobny gatunek wrzosiec błotny i on jest, bo to też sprawdziłam, i on jest pod częściową ochroną, ale on z tym wrzosem, który rośnie w naszych lasach, nie ma nic wspólnego. A zatem, a zatem bez problemu, bez smutku, bez strachu, bez wyrzutów sumienia możecie pójść sobie i nazbierać yy, wrzosu w lesie teraz, chociaż on już trochę przekwita, ale mam nadzieję, że u Was jeszcze są miejsca, gdzie jest, bo to jest bardzo cenna roślina, a jak cenna możecie dowiedzieć się z filmu, który jest na naszym kanale. Pa, pa!